Dzisiaj trochę nietypowo, e, ponieważ w ostatnim czasie jednak mój kanał jest zdominowany głównie przez suplementy, bo to Was najbardziej interesuje. Ale chciałabym Wam też poopowiadać o takich rzeczach, które nie kojarzą się na pierwszy rzut z suplementem, e, ale tak naprawdę jest to żywność, która może wnieść do naszego życia tyle wartości dla naszego organizmu, że warto jest się zastanowić nad tym, że oprócz tych wszystkich ekstraktów, kropelek i innych rzeczy, które są super, które nam daje współczesna medycyna naturalna, żeby jednak cofnąć się do tych podstaw. I dzisiaj chciałabym zacząć od oliwy z oliwek. Kluczowym jest oczywiście, żeby w naszej diecie były zdrowe tłuszcze. I jeśli chciałabym rozmawiać o zdrowych tłuszczach, to myślę, że w pierwszej mojej piątce na pewno będzie oliwa z oliwek. I chciałam Wam pokazać dość niezwykłą oliwę z oliwek, bo ta, którą trzymam, to jest grecka oliwa. Ona na naszej stronie nazywa się oliwa z oliwek ze wsi. I to jest e, oliwa z konkretnego miejsca w Grecji, gdzie są uprawiane oliwki koronejki, jeśli dobrze czytam tą nazwę. Jest to bardzo e, ciekawa odmiana oliwek, ponieważ ona jest typową odmianą oliwek do pozyskiwania oliwy, ponieważ same w smaku te oliwki no, nikogo nie zachwycają. One mają dużo goryczki, tam się dużo dzieje w tym, w tej oliwce smakowo. Ona też nie jest jakaś mega duża, bo to są raczej takie małe oliwki. One mają taki kolor między zielonym a fioletowym, więc no to nie jest, to nie jest to, czego my oczekujemy, szczególnie my tutaj gdzieś poza Grecją oczekujemy od oliwki takiej do jedzenia. Więc są to oliwki bardzo ciekawe z wyglądu, ale przede wszystkim jest to bardzo prastara oliwa, e, oliwka, bo ona już w Grecji jest uprawiana przez bardzo długi czas, to już około pięciu tysięcy lat te odmiany są po prostu podtrzymywane na tamtych terenach. I teraz jeśli chodzi o tą oliwę z oliwek ze wsi, to jest butelka, żeby Was tutaj teraz nie naściemniać, półlitrowa czy zero przecinek siedem? Wydaje mi się, że pół litra. Tak, to jest pół litra. I teraz e, tutaj mamy standard oczywiście ekologiczny. Oczywiście jest to produkt oryginalny grecki i dla nas ważne jest też to, że te oliwki są pozyskiwane z drzew, które są starsze niż trzysta lat. Czyli nie pamięta, czyli te drzewa pamiętają jeszcze naszą prababcię, pradziadka, jak byli na podróży poślubnej w Grecji. Więc to jest naprawdę fajna sprawa, żeby mieć właśnie taki produkt. I teraz e, taką oliwę nie tylko można wykorzystywać w kuchni, jako po prostu olej, którym my wykorzystujemy tłuszcz do e, sałatek, do jakichś dressingów i tak dalej, ale tą oliwę możemy też traktować jako suplement, ponieważ oliwa ma bardzo dużo właściwości takich prozdrowotnych. Przede wszystkim oczywiście tłuszcze tłoczone na zimno roślinne mają tendencję do obniżania poziomu cholesterolu. Więc w momencie, kiedy my pijemy taką oliwę na łyżeczkę, to dostarczamy dla naszego organizmu nie tylko przeciwutleniaczy, zdrowych tłuszczów, witamin, tak jak witamina A i E, ale oczywiście mamy też wpływ na różne inne rzeczy w naszym organizmie, takie jak redukcję stanu zapalnego, jak ochronę naszego serca, jak poprawę pracy naszego mózgu. Po prostu zdrowe tłuszcze powinny z nami być.
I jakbym miała wybrać jakiś zdrowy tłuszcz, który miałby z nami być, to jeśli chciałabym sięgnąć po jakiś, który nie pochodzi z Polski, to myślę, że oliwa z oliwek ze wsi, grecka, to jest naprawdę fantastyczny pomysł. Oczywiście mamy też inne e, oliwy. Mamy też oliwy włoskie, bo tak jak na przykład tutaj mam oliwę z oliwek włoską. E, mam też oliwy e, hiszpańskie, ale prawda jest taka, że dla osób, które chcą spróbować takiej naprawdę dobrej oliwy, to te oliwy greckie są bardzo ciekawe. Ta oliwa nie jest ostra w smaku, bo dużo osób się o to pyta. To nie jest tak, że on tam nie będzie wyczuwalny smak oliwy, bo to jest oliwa z oliwek, więc tam będą, będą wyczuwalne te oliwki, tam będą te nuty różne takich goryczek, ale jest to oliwa naprawdę bardzo dobra i myślę, że warto jest taką flaszkę sobie po prostu mieć u siebie i stosować ją w, nie tylko w takim kulinarnym zastosowaniu, ale również właśnie w takim e, wspieraniu naszego zdrowia jako po prostu naturalny suplement diety, bo warto jest pamiętać o tym, że ta żywność, którą my wybieramy, to też może być przyczynek do tego, jak my się będziemy czuli. Czyli musimy też traktować jedzenie, które wprowadzamy do naszego organizmu, również, że te, to jeśli coś pozwalam, żeby weszło do mojego organizmu, to to też musi mieć jakiś cel i wartość. Więc jeśli chciałabym wybrać e, tłuszcz roślinny, który ma być moim źródłem e, zdrowych tłuszczy, to myślę, że taki Mercedes jak taka oliwa to jest fajny wybór. A jeśli chcecie zamówić tą oliwę bądź inne oleje roślinne tłoczone na zimno wysokiej jakości z certyfikatami ekologicznymi, to zapraszam Was serdecznie na stronę w w w kropka detektyw zdrówko kropka p l. Jeśli chcecie wyszukać tą oliwę, to wystarczy wpisać oliwa ze wsi albo oliwa z oliwek ze wsi e, i tutaj wyskoczy Wam właśnie, to jest tylko jedna e, ta ze wsi, ale oczywiście jak wpiszecie oliwa z oliwek, to wyświetli Wam się naprawdę duży wybór. Jeśli byście potrzebowali jakiegoś doradztwa, jaką oliwę wybrać, to jak najbardziej e, chętnie e, Wam pokażemy inne oliwy, ale to jest no właśnie bardzo ciekawa oliwa. Tam o niej też są informacje u nas na stronie, więc można sobie to wszystko dokładnie sprawdzić. No i moje pytanie do Was, czy bylibyście zainteresowani tym, żebym zrobiła filmy o olejach tłoczonych na zimno roślinnych, bo czasami wspominam o oleju z ostropestu, czasami wspominam o oleju z czarnuszki, ale myślę, że warto by było w ogóle prześledzić wszystkie oleje roślinne i moglibyśmy zrobić sobie z tego taką serię właśnie o olejach roślinnych tłoczonych na zimno. Co Wy na to? Dajcie znać, czy na takie filmy bylibyście chętni.